Dobra, już.
Idzie. O kurde.
Robisz błąd.
A jeszcze coś słyszałem, ale nie wiem w sumie co to było.
Co słyszałeś?
Nie wiem, coś stamtąd.
Może zwierzę jakieś.
Ktoś idzie.
O, słyszałeś coś i ktoś idzie.
Wiatr.
Siema, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj znajdujemy się w miejscu mega tajemniczym. O miejscu tym praktycznie nie wiadomo nic, poza tym, że był tutaj folwark. Folwark, który należał do okolicznej miejscowości, która nadal istnieje. Niestety, no są tutaj już ruiny. Ruiny zabudowań, jak będziecie mogli zobaczyć, mam nadzieję, że zobaczycie to. No i ogólnie teren, no nic więcej takiego się nie pozostało. Widać jakieś gruzowisko tutaj, tu prawdopodobnie też stały jakieś zabudowania. No niestety za wiele już się nie zachowało, ale my oczywiście przyszliśmy tutaj w wiadomym celu, aby sprawdzić to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych. A mam nadzieję, że będzie tutaj grubo, ponieważ miejsce, no, no miejsce jest tajemnicze, jak już mówiłem. Historii jako takiej nie znamy, w internecie brakuje jakichkolwiek informacji na temat tego miejsca. A to, że był tutaj folwark, dowiedzieliśmy się od okolicznych mieszkańców po prostu. A także nie przedłużam i lecimy z tym badaniem. Standardowo zacznę tutaj, zacznę tutaj od K dwa.
Wszystko oślepia, nie?
No tak, zobaczymy, czy jakieś pole tutaj po prostu występuje magnetyczne, elektromagnetyczne. Także jak coś będzie, jakieś wskazania, oczywiście dam wam o tym znać. Że pomału idziemy. Widzicie, jak to wygląda? To jest po prostu rozpierducha na całego. Najlepsze jest to, że ja przez tą lampę ja same jakieś plamy widzę, nie? No ale jak widzicie, wokół mamy no samą roślinność już.
Tu nie ma takich...
Yy, to miejsce musi być strasznie długo już opuszczone. Prawdopodobnie po wojnie no musiało tutaj zostać zniszczone i od tego momentu to popada w ruinę. Już tak te drzewa tutaj wyrosły. Halo, czy jest tutaj ktoś ze mną? Jeżeli jest tutaj ktoś, to proszę podejść tutaj do tego urządzenia, które mam w ręce. Od razu odpalę ghosttube'a, który nie wymaga internetu. W sumie tą drugą aplikację jeszcze. Spirit Talker. Na K dwa na razie mamy spokój.
Byłem postrzelony.
O kurde. Halo, kto tutaj z nami jest? Czy ktoś cię tutaj zamordował?
Tortury linowe.
Patrzcie. Czyli jest tutaj ktoś, tak? Odpowiadasz nam. Jak masz na imię? Powiem wam, no <laughs> creepy tu jest.
Napaść.
O. Jacob, oślepiasz mnie tą lampą, ale dobra, no nie ma wyjścia. Czyli ktoś na ciebie napadł i zostałeś postrzelony, tak? Z tego wynika.
Nie zrobimy ci krzywdy.
Patrz, ile słów tu jest. Super, to się cieszę. A czy mogę wiedzieć, co robicie w tym miejscu?
Koncentrować.
Nadal tutaj jesteście. Czy możecie mi pokazać swoją obecność na tym urządzeniu, które mam w lewej ręce?
Oddział.
Zbliżyć się do niego? Proszę, zbliżcie się do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. Bo odpowiadacie, jesteście tutaj. Tak, żebyśmy się nie zgubili, nie?
Nie no, z tyłu są mury tutaj.
Lubimy detektywów.
Patrz, ile słów, nie?
A my jak tacy detektywi.
No tak.
Robisz błąd.
Kto robi błąd? Czy robimy błąd przychodząc tutaj?
Mały.
Proszę, powiedz coś więcej. Ale to jest normalnie powalone, nie?
Ja jeszcze coś słyszałem, ale nie wiem w sumie co to było.
Co słyszałeś?
Nie wiem, coś stamtąd.
Może zwierzę jakieś.
Ktoś idzie.
O, słyszałeś coś i ktoś idzie. Słysz...
A tu brat.
Ale nie! Ty mówisz, że tam coś słyszałeś i ktoś idzie.
Coś tam coś słyszałem, no.
Czy to ty wydajesz te dźwięki? Widziałeś, Jacob tam kogoś słyszał, a tu ktoś idzie.
Tam coś też z drugiej strony było.
Nie wiem, coś tam słyszałem, ale nie wiem co.
Co?
Pytam się.
Jakaś pozostałość?
Nie,
Czy jak?
Ale mury czy co?
świeciło się tu.
Hmm? Czyżby ktoś tu był?
Patrzcie, tu wszędzie jest pełno różnych kamieni, cegieł, bo tutaj wszędzie były zabudowania, nie?
Coś idzie. No teraz to mnie poschizowało.
Tu.
Kurde, no nie schowam tego.
To daj lampę.
Co?
Kolebka Judasza.
No tak akurat wyjęte z kontekstu.
Ale ktoś tutaj jest, czy co? Czy to ty...
Wieczór.
Czy to ty wydajesz te dźwięki, halo?
No.
No zwierzę.
Możliwe.
Tak, słucham.
O kur...
Patrz.
Co?
Amy.
Chodź no bliżej.
Ale kto tam jest? Co tam jest?
No tam coś jest. Słyszysz?
To.
No zwierzę na pewno.
Jeden człowiek tutaj.
Możesz...
Winić.
Możesz zdradzić swoje imię, proszę cię. Ja jestem Dawid, jest ze mną Kuba i Marek.
Rozpoznać.
Proszę cię, podaj mi swoje imię. Nie obawiaj się nas.
Cmentarz.
Nie wiem, ale ty tam nie idź, bo tam jakieś zwierzę będzie...
Wybór.
Dobra, wiecie co, może coś wygenerować, to spróbujemy.
No teraz też słychać, nie wiem, czy zwierzę, czy wiatr.
Dobra, słyszymy tu kogoś, ktoś do nas ciągle mówi, proszę cię, pokaż nam się. Nagrywasz to? Wiemy, że tu ktoś jest. Albo jesteście tutaj. Tak żebyśmy, wiesz, drogi nie zgubili, patrzcie coś.
W lewo będą mury.
Proszę cię, pokaż mi się. O, jest.
Co to wygenerowało?
Patrz, jest! O, o fuck. Dziękuję ci za obraz. Czy to ciebie? Czekaj, muszę odpalić tego. Ghostuba. Czy to ciebie widzieliśmy teraz na obrazie? Nie musisz się nas obawiać, przychodzimy w pokoju. Kur...
Jak strzyga coś.
Ale nie, to chyba to wiatr, wiesz?
Nie no, bo to już z tej patrz, z tej strony, nie?
Patrz ile kamieni, tu musiało coś być.
Którym my stronie przyszliśmy tak w ogóle?
Nie wiem, gdzieś tam.
Tam?
Na pewno nie w, w tą stronę, co idziesz, bardziej gdzieś tam.
To wiatr czy co to robi?
Nie, ja bym poszedł tam, tam pójdę.
Pozdrowienia.
Pozdrawiamy ciebie również. Jak masz na imię? Tak patrz pod nogi, żebyś się znów nie spieprzył. Jak to w tym miejscu?
Twoja rodzina.
Czy mieszkaliście tutaj lub pracowaliście tutaj, w tym miejscu? Pamiętacie to? No, coś albo w brzuchu, albo... Czuć tutaj klimat, mega klimat. Ja nie wiem, czy to ta sceneria powoduje, czy energia, która tutaj jest. Czy byłeś kobietą, czy mężczyzną? Wiecie co, może S B siedem włączymy na chwilę.
Słyszysz, tak jak po drzewie.
Jakby co?
Po drzewie.
Gdzie po drzewie? Ja nic nie słyszę. Dobra, idziemy tu gdzieś, żeby to było... Halo, słyszymy tutaj kogoś. Czy możesz się przedstawić? Tak? Czy mieszkałeś lub pracowałeś w tym miejscu? Tak było. Dlaczego tutaj jesteś ciągle? Czy pamiętasz, pamiętasz jak zmarłeś? Tak? Tak, ciągle tak. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo w tym miejscu?
Nie, za dużo przebić jakoś.
Czekaj, czekaj, zgaśmy światło.
Po co?
Czekajcie.
Cicho. Ale to miasto.
Słyszysz?
To wiatr. Dobra, bo mi już...
Tak, wiem.
Ojej.
Słyszymy tutaj ciągle kogoś lub coś. Czy możesz powiedzieć, czy to ty, że to, czy to ty wydajesz te dźwięki? Tam żeśmy... Jak to mówił ten... Co to za coś?
Tędy nie szliśmy chyba.
Dobra, chodźmy przy tym murku, stańmy, bo jeszcze przy tym murku pokażemy ten murek.
O kurde.
Tu jak będziecie... Nagrywasz to, Jacob?
Cały czas nagrywam.
Jak możecie zauważyć, tutaj właśnie mamy y, mur, który okalał cały ten folwark, to jest jeszcze ta pozostałość po tym. Więc to nie, nie są żadne ściemy, to jest prawda. Ale też dużo śmieci mamy. Patrz, jak zamilkło, nie? Czy słyszy mnie ktoś jeszcze tutaj? Jesteś tutaj dalej? Proszę cię, odezwij się do nas.
Hrabia.
Słyszymy tutaj ciągle jakieś dźwięki, jakieś... Prawdopodobnie ktoś się tutaj przychadza. Czy to ciebie słyszymy? Powiedz tak lub nie. Ale... Co? Mnie zastanawiają te skarpy tutaj, nie? Patrz, tu też taka skarpa jest jakby usypane. Tu. Tutaj wszędzie musiały być zabudowania. Widać wszędzie pełno gruzu jakiegoś. Wiemy, że ktoś tutaj jest. To jest bez wątpienia pewne. Chcial, chcielibyśmy poznać ciebie bliżej. Patrz, coś mnie atakuje. Coś za cholerstwo tu lata. A może...
Asia.
A, patrz, imię chciałem, Asia. Miło mi cię poznać, Asiu. Co robisz w tym miejscu? Mieszkałaś tutaj? Patrz, ile, jakie pole magnetyczne. Ja jestem Dawid. Słyszysz?
Coś słyszałem, kurwa.
Coś idzie, tu z naszej strony, tu za nami jakby.
Gdzie? Nie słyszałem jakiś...
Tu, z tej strony jakby to za nami szło. Słyszysz?
Czekaj, bo ja tu kurwa jestem owad tu lata. Asiu, jesteś tutaj nadal? A pełno śmieci tutaj.
Tu przez chwilę jakoś chłodniej było mi.
No.
Jest jasne.
Czyli jesteś tutaj, tak? Chcesz nam coś powiedzieć jeszcze? My ciebie słyszymy. Mnie atakuje, patrz, no weź Jacob, bo... Czy to ty mnie atakujesz tutaj w postaci tego owada? Kurde.
Widzisz?
No.
Kroki jakieś.
To zwierzę może. Idzie coś.
W tym samym miejscu ciągle.
No tam.
Czy to ty tam chodzisz? Nie ma nic.
Ty to już coraz bliżej.
Dobra, idź Jacob, idź, idź, idź. Kogo słyszymy? Powiedz nam. Lub co? Ja pierdzielę.
Ty to już coraz bliżej, patrz. Tu. Słyszysz?
To ten owad.
Ja nie wiem, no ten owad i tam coś chodzi, ale... Puh! Dlaczego tu jesteś? Patrz, ale to by się łączyło. Najpierw było, że ktoś go postrzelony został, później, że napad i że on jest niewinny. Czyli ktoś tutaj zginął niewinny po prostu w tym miejscu. Czy zginąłeś w tym miejscu?
Imperium.
Przychodzimy, aby się z tobą skontaktować tutaj.
Powiedzieć.
Kurde, no patrz, upierdliwe cholerstwo. Czy to ty jesteś tym owadem, który mnie tutaj prób napastuje? Albo nie wiem, albo coś, kurde, po prostu chce nas przegonić tutaj. Patrz, no. Upierdliwe gówno.
Słyszałeś głos?
Co?
Czy wy coś mówiliście?
No ja ciągle coś mówię, ale nie wiem.
Ale nie, taki delikatny głos. Słyszysz?
Coraz więcej tych kroków.
Może to te duchy tu po prostu.
Jak masz na imię?
Ja mam na imię Dawid. A ty? Czy rozmawiam z Asią, czy z kimś innym?
Tak, jesteśmy tutaj.
O!
Dobra, ja idę.
Czyli to was słyszymy, tak? Wasze kroki tutaj. Czyli mamy potwierdzenie, że tu jesteście. Dlaczego jesteście tutaj? Czy mieszkaliście tutaj, nie potraficie odejść? Jaki jest powód?
Wiele innych dusz.
Patrz. Tak, jesteśmy tutaj wiele innych dusz. Co to? To ty?
To nie?
Jak ja? Drzewo.
Scarlett.
Co zrobiłeś?
Drzewo się całe ruszyło.
Ale nad nami, nie?
Normalnie się drzewo ruszyło, ja nic nie zrobiłem.
Albo ktoś właśnie ruszył, nie?
Grób.
Co to? Coraz gorzej jest.
Nagrywasz to, Jacob, bo ja muszę mieć...
To, to. No to świerszcze, nie?
Puh.
Dziewięć.
Nie wiem co tu, ale mnie to troszkę ryje, zaczyna tu mnie ryć. Nie wiem, czy jeszcze nie włączymy na chwilę tego i S B siedem, no będzie głośno, jak coś podejdzie, nas tu będzie atakowało, to koniec. Wiemy, że tu jesteście, potwierdziliście to. Chcecie coś do nas jeszcze powiedzieć? Spróbujcie do nas przemówić przez to urządzenie, które mam ze sobą tutaj. Za dużo przebić, czekaj. Spróbujcie się z nami tutaj skontaktować, przez te radio. Dobra, wiecie co? Ja w tym miejscu nie chcę zbytnio S B siedem uży- używać, a wiecie dlaczego? Bo ja chcę nasłuchiwać, ja wolę nasłuchiwać, jeżeli coś tutaj ma chodzić, faktycznie tu chodzi, bo coś słyszymy. Patrz, no i znowu to gówno. To niech lepiej słyszymy te dźwięki, nie? Bo na S B siedem tam dużo słyszałem przebić e, stacji radiowych jest. Dobra, już. Idzie.
O kurwa. Ale adrenalina, chłopie. Cicho.
Idź, idź.
Ale... Na serduchu poczułem, nie? Ja pieprzę.
Dziękujemy wam za kontakt, proszę pozostańcie tutaj, gdzie jesteście, nie podążajcie za nami.
Ale to coś przyspieszyło, nie?
Bo ja słyszałem, jak coś tu szło.
O!
Ewidentnie coś szło. Nie wiem, czy to zwierzę...
Ale przyspieszył nie, nieziemsko, nie?
Nie wiem, czy to zwierzę było, czy... Kur...
Na sercu poczułem szczerze.
Patrzcie, gdzie my jesteśmy, no w ogóle szczere pole jest wokół. To było w takim po prostu zagajniku, nic tutaj wokół nie ma, nie? Dobra, w tym miejscu z wami się będziemy żegnać. E, no widzieliście, coś nas ewidentnie przegoniło, coś nas tam nie chciało. Słyszeliśmy jakieś kroki, prawdopodobnie kroki, nie wiem, czy to energia, która tam panuje, po prostu te dźwięki wydawało, czy to zwierzę, ale bez wątpienia coś tam chodziło. Co jeszcze mogę powiedzieć, na podstawie tego, co udało nam się zarejestrować, sugeruję, e, że doszło tutaj do jakiegoś zabójstwa. Słyszeliście te hasła, które padały, padało tam, e, zostałem postrzelony, napadnięty i że niewinny. No to wszystko się jakby łączy, nie? Nie wiem, czy te sytuacje miały związek z, ty, z tym, z tą historią tego miejsca, czy zdarzyły się w późniejszym czasie, ale bez wątpienia jest tutaj jakaś energia. No my będziemy już się zwijać z tego miejsca. Oczywiście pozostawiam zdanie jeszcze wam, jeżeli wy macie jakieś swoje opinie, zauważyliście coś, co my mogliśmy przegapić, to zapraszam do komentowania. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę do góry, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. Dobra, my spieprzamy i siema wam.